Wszystko za sobą niesie jakąś konsekwencję. Dosłownie wszystko. W całym tym wszechświecie coś, cokolwiek zaistnieje, jest jakaś reakcja. Nawet ludzie nie biorą pod uwagę tego, że jedna myśl też powoduje kolejną myśl. Wszystko. Nie tylko te rzeczy, co widać, bo ludzie koncentrują się na tym, co widać, słychać, na zmysłach. Tak jesteśmy wytresowani, wy, wychowani przez ten świat, żeby koncentrować się tylko na tym, co na zewnątrz, a na tym, co wewnątrz, czyli wewnętrzny świat myśli, uczucia, no tak nie za bardzo. Dopiero ostatnimi czasy takie trendy są bardziej niestety głównie promowane przez New Age, żeby się koncentrować na wibracjach, swoich stanach wewnętrznych. Tylko problem jest z tym, że tam to nie jest oparte na logicznym myśleniu, tylko na wierze. To jest kolejna religia. Tam nie ma logicznego myślenia w tym New Age, tylko jest, jak w każdej religii, jest oparcie na wierze, że uwierz nam na słowo, że jak zrobisz to, to będzie to. Ale to też tak nie działa. To jest kolejna religia, czyli kolejna pułapka na umysł, bo do tego służą religie, żeby zamknąć umysł w jakimś tam ramach sztywnych, żeby poza nie nie wychodził umysł. Żeby ograniczyć, żeby uwięzić, no bo cały ten świat polega na tym, że, cała, że rządzą siły na nim, które cały czas zniewalają pod każdym kątem nas, głównie poprzez umysł, poprzez to, co nam podają, tą wiedzę, właściwie religię, bo tam nie ma wiedzy za bardzo. To jest pusta wiedza bez pokrycia często, która jak zwykle sprawia, że jesteśmy zniewoleni, bo to poprzez umysł jesteśmy zniewoleni, poprzez, poprzez wierzenie w rzeczy, które są nieprawdziwe, niezgodne z prawdą, a że prawda nas wyzwoli, a my zgodnie z prawdą nie podążamy, no to w związku z tym jesteśmy zniewoleni, bo wierzymy w nieprawdę, czyli w religii i na jakieś wierzenia, które nie są nawet spójne logicznie. No ale ludzie nie widzą tej zależności właśnie, o której mówię, że świat jest zniewolony właśnie przez to, że wierzymy w takie nieprawdziwe rzeczy, niezgodne z prawdą, bo nie myślimy logicznie, wierzymy na słowo, bo ktoś ma autorytet, uważamy, że ktoś ma autorytet, czyli coś, co też w rzeczywistości nie istnieje, coś takiego jak autorytet, że ktoś ma większe prawa niż ty w rzeczywistości. Może mieć większą wiedzę, to fakt, ale czy jest godny zaufania, to jest druga kwestia, bo <laughs> ludzie wierzą, ufają niestety tym, co mają autorytet, czyli społeczne uznanie, wyższy status społeczny, jakieś kwalifikacje, dyplomy, które nadane przez system, zakłamane oczywiście, no ale wierzą, że jak ktoś ma, jest przeszkolony przez system, no to musi mówić prawdę, tak? Musi być godny naśladowania przecież. Ludzie nie mogą się ciągle połapać w tym, że nie można ufać temu, co kto ma autorytet tak naprawdę, szczególnie systemowy, tak? To jest za trudne do rozgryzienia dla ludzi, najwidoczniej. No i fakt, że jak żyjemy w zakłamanym świecie, a żyjemy, ten świat jest przeszyty kłamstwem do cna, a na, na każdym poziomie, na indywidualnym też sami siebie okłamujemy. No to jak to ma e, spójnie to wszystko zgodnie działać, harmonijnie, skoro jest fałszywy przekaz informacji? No bo kłamstwo to jest fałszywy przekaz informacji, niezgodny z prawdą, tak? Czyli, czyli błędny. A jak ma dobrze świat funkcjonować prawidłowo na błędnych informacjach bazując? Skoro nie ma przekazu, poprawnego przekazu informacji, co się dzieje naprawdę, tylko jest ściemniane, wszystko przekłamane, no to jak ten świat ma funkcjonować prawidłowo? No nie da rady. Ale prawda jest tak zbanowana, ja rozumiem, że ciężko jest mówić prawdę i być prawdomównym, bo jest zbanowana przez ten cały mechanizm, w którym żyjemy, do tego stopnia, że się nie opłaca nawet mówić prawdę, bo możesz stracić przez to wielu znajomych, możesz nie zdobyć pieniędzy, tak? Także jesteśmy zachęcani cały czas do tego, żeby kłamać, ale najgorsze jest to, że cały czas dążymy do coraz większego piekła, coraz większego cierpienia, zniewolenia i zła ogólnego na świecie, bo jesteśmy w tym zatopieni, nie możemy z tego wyjść, jesteśmy w tym pogrążeni. No sytuacja nie wygląda dobrze. Jest tam co prawda trochę tych y, przebudzonych, powiedzmy, y, mini społeczeństw, które coś tam próbują szerzyć prawdę. Czasami nie wychodzi, jakieś kłamstwa też szerzą, szkodząc tak naprawdę ruchowi. Jest tam dużo New Age'u, jacyś płaskoziemcy, co moim zdaniem jest absurdem. To po pierwsze. Po drugie, nawet jeśli Ziemia jest płaska, załóżmy, to jaki to ma związek z moją wolnością z, i z naszym zniewoleniem, z tym, czy będziemy wolni, czy nie. No, nie ma to wpływu żadnego, czy Ziemia jest okrągła, czy płaska, na stan naszego zniewolenia. Także nie ma, to, to jest nieistotne w sumie się kłócić o to, nawet czy jest płaska, czy okrągła, bo to nie ma wpływu na naszą wolność. A to, że tam płaskoziemcy pokazują jakieś tam niby dowody, że yy, według mapy powinno być zakrzywienie szybciej, a jest dalej prosto, widać horyzont i tak dalej.
No to okej, mogę się zgodzić z tym, że źle wymiary są podane mapy. Albo jakoś inaczej jest nam podana mapa niż jest w rzeczywistości. Z tym się jeszcze mogę zgodzić, ale no płaska ziemia to już przesada. Ale nie wnikam w to, bo to nie ma żadnego związku dalej z wolnością naszą. To, że jesteśmy okłamywani, że to jest płaskie czy nie, a stanowi tylko konflikt i ośmieszenie dla całej grupy prawdomównych i szerzących prawdę, no bo ja na przykład w dobie tego, co się działo tam parę lat temu na świecie tego cyrku, jak ja próbowałem szerzyć prawdę, no to zaraz mnie osądzano o to, że jestem płaskoziemcą od razu. Nie wiadomo skąd to brali. Przykuwali mi od razu odznakę płaskoziemcy, bo mówię prawdę. Tak, tak, tak to jest yy, zrobione, że jak ktoś jakiekolwiek teorie fiskowe, spiskowe yy, szerzy, no to jest zaraz foliarzem i płaskoziemcą z antenką na głowie, aluminiową czapeczką. Wszystko do jednej tej e, szuflady, do jednego worka wrzucane jest od razu. Co jest debilizmem oczywiście. Nie? No ale o to prawdopodobnie chodziło y, temu y, odgałęzieniu New Age'owskiemu y, płaskoziemców, żeby właśnie siać zamęt wśród tych prawdomówców, żeby zrobić z nich debili. To jest taka operacja właśnie z tego New Age'a, która ma właśnie siać zamęt. Z tego co wiem. Z tego co się dowiedziałem. No i robi to bardzo skutecznie, tak? Czyli jak jesteś, jak jakieś spiski omawiasz, no to jesteś od razu teoretykiem. Nie możesz omawiać faktów spiskowych, nie. To są teorie, zawsze teorie to są. No jak jakąś, jakieś e, spiski omawiasz, no to od razu ci się przypisuje całą resztę idiotycznych teorii już wtedy spiskowych, które mają cię na, za zadanie ośmieszyć, tak? Prawda jest taka ewidentna. Nie da się tego ukryć, że jesteśmy zniewoleni w cholerę i to nie jest żadna teoria, tylko fakt. I to na każdym szczeblu praktycznie. Może fizycznie krat nie mamy, ale i tak jesteśmy zniewoleni fizycznie, bo musimy zarabiać pieniądze. A kto dyktuje trendy ekonomiczne wszystkie? No oni, tak? Czyli oni decydują, ile kto będzie miał kasy tak naprawdę. Czyli nie, nie trzeba kratek żadnych więzień, więzienia, żadnego y, łańcuchów, tak, kajdan i tak dalej, żeby być niewolnikiem. Wystarczy, że nic nie możesz zrobić bez kasy, no bo prawie, że nic nie możesz zrobić bez kasy. Tak jest społeczeństwo skonstruowane. A czemu nic nie możesz bez kasy zrobić? Bo tak mamy wyprane mózgi jako społeczeństwo, że ludzie nie widzą, ile rzeczy można tak naprawdę zrobić bez kasy.
I bez autorytetu, bez rządu musieliby się pozbyć autorytetu z głowy, wiary w autorytet, no to wtedy można było zrobić wszystko z kasy, no ale jako że jesteśmy ciągle okradani z góry, no to potrzebujemy tych kasy chociażby po to, żeby utrzymywać pasożyty u góry, tak, które niszczą świat. A rząd niech sobie będzie, pod warunkiem, że będzie oparty na, zasady, na zasadach moralnych, tak. Jeżeli taki rząd będzie, który nie będzie okradał, będzie moralny, to sobie może być, jak dla mnie. To już wtedy nawet nie jest rząd, tylko coś innego. Jakaś rada wtedy wychodzi z tego. Wyższa rada, nie wiem, jak to nazwać. Czyli powiedzmy ludzi mądrych, którzy reprezentują sobą coś i można się ich wtedy słuchać. To już nie jest niewola, tak? No to takie rządy to są jak najbardziej pożądane. Wystarczy, żeby stworzyć cudowną, piękną cywilizację, może no utopijną, to tak trochę przesada nazywa się, ale coś podchodzącego pod raj, utopię, no to wystarczy się trzymać zasad moralnych cały czas, czyli nie kraść, nie wymuszać, nie kłamać, nie napadać, tak? Takie rzeczy są oczywiste, to jest to, co jest moralne, tak? Czyli jak jest grabież, napadanie, kradzież, wymuszanie i tak dalej w społeczeństwie, no to będzie niewola. Automatycznie. I nieważne, czy robi to gang, mafia, czy rząd, to nie ma znaczenia. Dalej jest to niemoralne poczynanie i dalej tworzy zamęt. Czyli zasady są bardzo proste. Tylko ludzie się ich nie trzymają, nie wiedzą o tym i nie ogarniają tego. Mamy, tak jesteśmy wychowani i wytrenowani i wytresowani, żebyśmy o tym nie, nie wiedzieli, nie zauważali tego. Że tak naprawdę prawda jest prosta, czyli to, co powiedziałem przed chwilą. Jeśli mi nie wierzysz, to sam przemyśl to, co powiedziałem i sobie do każdej sobie sytuacji to yy, zweryfikuj, co powiedziałem przy każdej sytuacji. Wyobraź sobie każdą sytuację w społeczeństwie. Jeżeli trzyma się społeczeństwo, trzyma się moralności, no to powinno funkcjonować yy, pięknie. Jeżeli ktoś robi wykroczenie, czy jest niemoralny, no to ma się prawo y, zastosować w stosunku do tej osoby samoobronę, tak? Czyli ktoś chce cię okraść, no to masz prawo zastosować się do samoobrony. I to jest moralne, to nie jest złe. Powiedzmy, przyłapałeś kogoś na y, złoczyństwie jakimś, powiedzmy, kradł coś i zobaczyłeś, jak ucieka z twoimi rzeczami.
I nie zdążyłeś go dogonić nawet. No to masz prawo poinformować resztę społeczeństwa, czy tam ekowioski, gdzie mieszkasz, że ta i ta osoba, widziałeś, jak ci ktoś ukradł coś. I wtedy to, to nie jest kapowanie, takie bycie kapusiem. E, no, można powiedzieć, że jesteś tak kapusiem, ale dobrym, tak, bo w, dalej stoisz w samobronie. Ale możesz też być kapusiem złym, czyli ktoś na przykład robi coś moralnego, ale niezgodnego z chorymi zasadami tego systemu i ty go podpierdalasz do systemu, że nie działa według zasad systemowych, ale robi cały czas dobre i moralne rzeczy. No i jesteś wtedy negatywnym kapusiem, jesteś zły, bo nie stosujesz się do moralności, tylko pomagasz niemoralnemu mechanizmowi, tak? Wzmacniasz zło w tym momencie, jesteś zły. Ja wiem, że na indywidualnym poziomie to ta wiedza aż tak dużo nie daje, no bo to trzeba było rozszerzyć na całe społeczeństwo i to powinna być powszechna nauka. To powinna być wiedza powszechna, bardzo podstawowa, uczona w szkole podstawowej. Dzieci już powinny to ogarniać. Powinniśmy dawać dobry przykład dzieciom i tak dalej. I wtedy świat byłby no piękny, podejrzewam. Czemu nie? Przecież mamy technologię, żeby stworzyć raj. Mogliśmy mieć wolną energię, domy autonomiczne, które pomagają nam żyć, a nie doją z nas kasę i zanieczyszczają środowisko tak jak teraz to się dzieje. Tylko domy, które by nie zanieczyszczały środowiska i by nam jeszcze pomagały. Gdyby były bardzo tanie w budowie i w utrzymaniu. Można było tak robić. To jest możliwe fizycznie. Jedzenia można było pełno wyhodować. Na współpracy jeszcze. Ekosystemy jakieś tworzyć zdrowe, zamiast niszczyć je. No i byśmy mieli piękny świat, zdrowy. Ale dalej trzeba się trzymać moralności, moralnych zasad. Nie tego, co teraz większość ludzi myśli, że trzeba iść w kasę, w większą jeszcze technologię, w nowszą, potężniejszą, tworzyć potężniejsze narzędzia. Ale do czego te narzędzia potężniejsze? Po co je e, tworzyć? Te potężne narzędzia, skoro one będą w rękach zła dalej. Po co się na tym skupiać? No to jest chore. Ja to widzę codziennie na internecie, bo telewizji nie oglądam, ale w każdej reklamie się zachwycają jakąś yy, technologią nową, czy tam sztuczną inteligencją i tak dalej. Że w to warto inwestować, w tamto, no ale dalej to jest rozwiązanie tylko dla ciebie jako jednostki, bo ty zarobisz na chwilę, to jest rozwiązanie dla ciebie. A na dłuższą metę to nie jest rozwiązaniem dla nikogo. Rozwiązaniem jest to, co ja prezentuję. Ja, biedny, Pustelnik. Niestety. Świat jest tak przeszyty kłamstwem, że nawet nie możesz wyrażać uczuć swoich autentycznych. Bo to jest źle odbierane w społeczeństwie. Ten zakłamany świat, ten mechanizm, ten system by nie wytrzymał autentyczności, bo bazuje na kłamstwie. Więc jak ktoś jest za bardzo autentyczny, no to automatycznie jest atakowany przez ten zakłamany system świat, ten cały mechanizm, przez te wszystkie programy, które są w ludzkich głowach. Jeżeli ktoś jest autentyczny, tak? A dużo ludzi na przykład cierpi czasami. Ja też czasami cierpię. Ale nie mogę wyrażać tego w towarzystwie, że no słuchaj, mam doła, że tak wszystko zjebane jest i w ogóle smutny jestem, że czuję się samotny często i tak dalej. Ale nie chcę się zadawać też z prostakami, bo chyba wolę być samotny bardziej niż się zadawać z ludźmi, którzy mnie nie rozumieją. No i pokazywać, że mam na przykład zjebany humor. No nie mogę tego zrobić, bo to spowoduje, że... Znaczy mogę, ale w tym samym rozbrajam cały system. Wszystko, co inni robią, jakby przestaje mieć sens, bo oni wtedy widzą, kurde, no nawet jak widzą, że mam rację, że narzekam słusznie, to dalej psuję im jakby te wszystkie plany systemowe, tą całą zabawę, to, co mieli w głowie, się wykrusza. Te wszystkie iluzje i wszystko przestaje mieć sens. No bo tak naprawdę to, co robimy, nie ma sensu. Nie ma. To, to wszystko, co robimy, to nie ma sensu. To jest bez sensu zapierdalanie syzyfowe pod górkę, żeby karmić zło. Więc jak jesteś autentyczny, świecisz prawdą, to pokazujesz innym, że nie ma sensu tego robić. I wszyscy, ojej, ale zdołowany, weź ty się iść, kurwa, powieś się najlepiej. Jakby wszyscy tak myśleli, to by się powiesili. Nie, by przestali robić to pierdolone gówno, co robią i się zajęli tym, co ja próbuję się zająć. Także nie możesz być autentyczny, bo wtedy gasisz sztuczny entuzjazm ludzi. Pokazujesz im inaczej, innymi słowy, pokazujesz, że nie warto jest robić to, co robią. Tak naprawdę, że powinni się skupić na tym, co, co tak naprawdę jest warte skupienia się. Czyli to wszystko, co na tym kanale omawiam w każdym odcinku. A że jako, że zło przeważa, wygrywa znacząco, no to dobro, jak na moim kanale, wygląda biednie, tak? Jest słabe, no bo dobro jest w porównaniu do zła bardzo słabe na tej planecie. Więc ja reprezentujący dobro reprezentuję też jakąś słabość, biedę, tak? No bo co to za życie, jakiś pustelnik gdzieś tam nawija w krzakach, coś pierdoli. Smutas jakiś e, zerowobudżetowe filmiki robi, tak?
To nie jest atrakcyjne, wiadomo. Ale niestety tak wygląda dobro na tej planecie. Tak jest biedne. A zło, o kurwa, jak zło pięknie wygląda, nie? Jakieś wysokie, luksusowe apartamentowce, bogactwo, wszystko, co sobie za, zapragniesz, tak? Dziwki, koks <laughs> i tak dalej. Luksus, ogólnie luksus. Zło reprezentuje luksus na tej planecie, moc sprawczą, siłę, a dobro na tej planecie jest tak słabe, że reprezentuje biedę, depresję, jakieś samotność. Tak wszystko jest wywrócone do góry nogami. Także dobro reprezentuje też niemoc, biedę w sumie. To w sumie nic dziwnego, że ludzie lgną, idą w stronę zła, bo tam jest moc, jest bogactwo. Niby szczęście się wydaje, ale tak naprawdę nie ma, no bo wiele, wielu ludzi bogatych nie jest szczęśliwych, bo nie można być też szczęśliwym idąc w stronę zła, nawet jak masz bogactwo i luksus. Ale też nie mogą tego pokazać, że są nieszczęśliwi jako bogaci, bo stracą bogactwo, bo wtedy by byli autentyczni, a autentyczność się nie opłaca, bo przez bycie nieautentycznym zdobyli to całe bogactwo. Wiadomo. Więc nie mogą być nagle autentyczni i mówić prawdę, to co wiedzą, a wiedzą dużo w sumie, prawdy się dowiedzieli w trakcie dochodzenia do tego bogactwa. Tak? Wiedzą, dużo bogatych ludzi wie, co tak naprawdę się dzieje na świecie, ale nie może tego powiedzieć, bo zostanie zniszczone, zabrane im to zostanie. Zostaną biedakami albo nawet zostaną zabici, bo weszli w jakieś układy lewe i nie mogą z nich teraz wyjść. Więc nie są szczęśliwi, jak są bogaci. Nie ma wyjścia, wszędzie jest przejebane. Jak będziesz bogaty, będziesz miał przejebane inaczej. Będziesz biedny, tak jak ja. No cóż. Najgorsze tutaj to jest samotność. Czy mam jakieś tam kontakty z ludźmi, ale to, to są tacy ludzie, którzy no nie, nie, nie myślą aż tak, tak jak ja, wiadomo, są tacy bardziej przeciętni w tym i, i zachowują się normalnie, idą z trendem tego całego syfu. A ci, co tam znam, co są bardziej tacy, powiedzmy, co myślą tak jak ja, no to też są tam zabiegani, muszą pracować, też nie mam czasu za bardzo tutaj siedzieć, gadać, czy coś planować. Eee, Kobiety tak samo, raczej takiej myślącej jak podobnie, też nie mogę znaleźć. Ogólnie kobiety ciężko znaleźć. Nawet nie wiem, gdzie szukać takiej. Także tutaj też jest niemoc duża, no bo wiadomo, że jakby się, jak się jest w parze, tak, i się jest jednomyślnym, się podobnie myśli, się ma jakiś wspólny cel, no to się ma podwójną moc co najmniej, nie? Jest wymiana energii damsko-męskiej i jest ta moc. A tak jako jednostka to się nie ma motywacji, się czasami nie chce, czasami jest smutno, tak, samotnie. Czasami jest okej w miarę, czasami jest niefajnie, czasami jest ciężko. Czasami też sobie myślę, że no lepiej jest jednak być chyba samemu niż być z nieodpowiednią kobietą. Też do takich wniosków dochodziłem. Także to też nie jest tak, że yy, byle jakie towarzystwo i nie będę się czuł samotny. Nie, właśnie. Jakieś byle jakie towarzystwo, czyli takie, które nie kuma tych rzeczy, niewiele mi da. Coś tam zawsze da, tak lepiej to niż samemu, ale tak niewiele to da. Dalej będę miał te, powiedzmy, stany niefajne. I niemoc, niemoc. Bo to nie ma w tym siły przez to, tak? No a z drugiej strony, tam gdzie jest zło, tam się wydaje też, że tam jest i towarzystwo, i moc. No moc jest w tych pieniądzach, bo ludzie wierzą w pieniądze. Pieniądze są Bogiem, to jest największa religia świata, tak? Tego świata. Fałszywym oczywiście Bogiem, nie? Nie mówię o prawdziwym. No i tam też są te relacje międzyludzkie łatwiej dostępne, ale czy one są takie wartościowe, skoro nie operują na prawdzie? Raczej bym się męczył i tak, i tak. Jakbym poszedł w, z trendem tego całego gówna, to i tak bym się męczył, bo bym nie mógł zdzierżyć tej nieautentyczności. To nie zadziałałoby to dla mnie. Także ciężko jest dla takich jak ja zrobić tak, żeby nie było przejebane, żeby nie było chujowo. Ciężko jest. Co innego jak nie jesteś świadomy i sobie ślepo lecisz tak jak inni w religię o nazwie pieniądze i autorytet i wierzysz w to, no to masz dużo wspólnych cech i masz jakieś tam puste szczęście, tak? Tylko że przeważnie jest tak puste, że musisz tą pustkę przeważnie zapychać jakimś alkoholem, jakimiś innymi używkami, tą taką sztuczną zabawę, sztuczny high musisz mieć, tak? Żeby być w miarę sztucznie szczęśliwym.
Także też rozpierdol w głowie, też jest niefajne. No i wzmagasz zło, tak, bo karmisz zło. Tylko nie jesteś świadomy tego, nie wiesz o tym, że karmisz zło. Także sytuacja, teraz powiem autentycznie, jest, jest, jest niepopularne, jest dołujące. Sytuacja jest mega, mega spierdolona na świecie. Strasznie, strasznie chujowa. Bardzo dołująca w sumie. Dobra. Chyba już wystarczy, na co się nagadałem.